Hej, cześć, siemanko! Z tej strony Primax was w kolejnym odcineczku na moim kanale. A, a dziś jestem w Bloxburgu i dzisiaj jest to odcinek z właśnie Bloxburga i dziś będę budował swój dom, bo jak widzicie jestem biedny, <laughs> tak, jestem biedny, jak widzicie nie ma tu mojego domu. E, tutaj mam od, e, jakieś ognisko, śpię w namiocie, co jest naprawdę słabe. Mam tu telewizor, chociaż tyle. Ten i jakiś prysznic. Więc no, jedyne co mam i dziś będziemy budować sobie mój dom, bo właśnie jak widzicie jestem biedny, tylko czekajcie, bo mi się tak tutaj by to dziwnie było wyglądać. Oh no. Dobra. Tak może być, będzie widzieć tak troszeczkę ikonki. Więc dobra. E, więc e, idziemy sobie właśnie mm, do pracy, mi się wydaje, że pójdziemy, bo nie mam za dużo na ten dom, siedemset. No zaraz sprzedamy, ale pierwsze pójdziemy sobie do pracy, w tamtą stronę jest miasto chyba. Wow. Jak wygląda ten cały tej ośrodek. Tu są jakieś domki. Czekajcie, bo ja wiem, że da się pukać. To zapukajmy do domu. <laughs> Zapukajmy, sprankujmy kogoś. O nie, ktoś tam jest. Szybko uciekamy. <laughs> Uciekamy. Coś... He?
Kto tam?
E! Adam! Adam!
Cześć!
Ej, cześć! Co ty masz chatę? Co ty tu robisz? Ty jesteś w tym mieście?
No ja tu zamieszkałem.
Myślałem, że jesteś w Liskowicach. E, okej.
Nie, tu zamieszkałem.
Ale fajnie, ludzie, jest tutaj Adam, czyli nie będziemy sami. Um, więc, no fajnie. Wow. E, nie wiem, czy widzisz, ale jestem biedny. To chciałem budować dom, ale może teraz sobie tu po prostu pogramy i coś porobimy.
No i chodźmy do pracy.
Do pracy? E, możemy iść do pracy i zostawcie oczywiście widzowie łapeczkę w górę, suba, bo jak widzicie Adam jest w tym mieście.
W ogóle...
Jest fajnie. Jakie mam statystyki? E, jestem trochę głodny, więc sobie coś zjedzmy. Ale Adam jest tutaj, ale fajnie. Nie będziemy sami, więc to już plus.
No i w ogóle gdzie idziemy pracować?
What? Aha. E, pracować nie wiem, a jak są prace? Ale ja nie będę w końcu sam. Ale fajnie, w ogóle dawno nie było odcinka z Bloxburga, ale teraz będę trochę częściej, bo widzę, że tutaj nie jestem sam.
Ja, ja idę pracować w magazynie.
E, dobra, a ja idę pracować u Deliver Person. Będę dostarczał pizzę. E, I ogólnie jest taki dziwny ekran, bo tu widać te, te... Nie wiem, jak to się robi, żeby nie było.
Albo ja też będę delivery person na razie przynajmniej.
Dobra.
O.
Jadę moim skuterkiem.
O, widzę. Jesteś tam. Dobra, czekaj, ja tylko wyciszę dźwięk z gry. Oczywiście dodawajcie Adama do przyjaciół mnie. Ja mam taki nick tutaj nad moim kursorem, a taki ma Adam. Możecie dodawać do przyjaciół. Jak mi napiszecie, jaki macie nick, to ja przyjmę. O nie!
Ja też przyjmuję prawie wszystkie zaproszenia.
E. Co ja z tym zrobił? O, dobra.
Chyba że mnie zaprosi ktoś, kto będzie się nazywać Kupa Geralda.
No, nie nazywajcie się Kupa Geralda, bo Adam was nie zaprosi. Dobra, więc jedziemy. To będzie taki niedługi odcinek. W kolejnym będziemy już budować moją chatę, bo widzę, że Adam już ma dom. Co jest?
No taki malutki, ja właśnie zbieram, żeby mieć większy.
No. Dobra. Ale fajnie. Że Adam jest na serwie. Nieźle. Dobra. E, gdzie gościu chce tu pizzę? Tu. Tutaj jest gość. Więc dobra.
No. Musimy jechać do gości i dawać im pizzę.
Idziemy. Give. No.
Ale sami nie możemy zjeść tej pizzy.
Mm, niestety.
Zjadłem tą pizzę.
Co? Nie da się tak chyba. To jest morderczy most.
Kliknij na tą pizzę. Kliknij na tą ikonę pizzy.
Ja już niestety, ale nie mam pizzy w ręku, ale zaraz będę miał.
I głód mi się załadował.
Co? No to nieźle. Dobra, e, jestem jakiś taki przyciszony na tym odcinku, jestem jakiś dziwny. Ale dobra, nagrywa się w ogóle ten filmik? Nagrywa. Więc dobra. Więc jest fajnie. E, mam ogólnie siedem tysięcy siedemset kasy.
A ja mam dokładnie siedemdziesiąt.
Jak ty to mogłeś zjeść, jak to jest w pudełku?
No spróbuj, kliknij na tą ikonę.
Nie zjadłem tego.
No nie, dlatego tego nie masz w rękach.
To nie jest zjedzenie, ja to chyba wyciepałem po prostu. Czekajcie, sprawdźmy, czy Adam oszukuje. Hunger? Oszukuje! <laughs> Znaczy, to po prostu znika z rogu, ale nie dodaje głodu. Głodomora.
Szkoda.
No. Dobra, jedziemy do kolejnego dostarczaka. Dostarczyć pizzę. I w ogóle wpadajcie też na kanał Gogolak, bo tam się pojawił Fortnite. <laughs>
U ciebie też się pewnie pojawiło niedługo.
Kiedyś za kurde dziewięć lat. No, bo oni mnie zmusili, żebym to zainstalował za sztabki złota w Minecrafcie, a mi tak zależy, żeby mieć sztabki złota.
A ja utknąłem u jakiejś dziewczyny pomiędzy drzewem.
Aha, i w ogóle e, ogólnie e, możliwe, że się zakończy film w jakimś momencie losowym, bo ostatnio mam z tym problem, że ciągle mi pisze, że jest za mało miejsca. Nie wiem, nigdy nie miałem tego problemu, że na komputerze mi pisze. E, czasami mi pisało, jak było na telefonie, ale nie na kompie i to jest dziwne, bo tym razem pisze, więc dzisiaj sobie po prostu tak będziemy pracować. Pracować razem.
No.
A ty w ogóle miałeś Robuxy? Bo to jest za Robuxy gra, więc Adam miał Robuxy, a nie widać po twoim skinie.
No. Dostałem od kolegów Robuxy.
Syna.
No. Bo ja zawsze jak mam Robuxy, to wydaję na skina. Ja kupię kolejne Robuxy na skina, bo nie będę miał takiej buzi, tylko ja będę miał taką... Już wam pokazywałam, ale jeszcze raz pokażę. Taką.
A jak daleko musiałem jechać. No on już mógł sobie sam podskoczyć tam, a nie, żebym ja tam do niego jechał.
No.
Za leniwe dupsko.
No właśnie. No właśnie taką i będę miał okulary. I to będzie według mnie spoko.
W ogóle za jedną pizzę zarabiam sto osiemdziesiąt osiem hajsu.
Dobra. A ja za jedną pizzę zarabiam, nie wiem, w trzy minuty zarobiłem dwieście pięćdziesiąt. Więc to jest całkiem niezła praca.
Co? Ja w dwie minuty zarabiam trzysta.
Aha. No to podobnie.
Patrz, jest dokładnie trzydzieści pięć sekund pracy.
Dobra. Hop. O nie.
Jest, poczekaj. Ja mam, ja mam już trzysta czterdzieści trzy, a jest czterdzieści trzy sekundy pracy są.
Dobra. A. Tu nieźle. Dobra. Więc jedziemy sobie, dostarczamy pizzę. Też chciałbym do kopalni pójść.
No, może zrób cięcie i do, będziemy się widzieć z widzami, jak wykopiemy, jak nie wykopiemy, tylko jak po prostu dostarczymy jakieś pizzę i będzie nas na coś stać.
U. No. Ale ja dziś nie buduję, ci mówiłem.
No wiem, ale potem w kopalni.
Nie buduję domu.
A poza tym będziemy kopać jeszcze meble do tego domu jeszcze dzisiaj, nie?
Znaczy dziś nie, jak? Jak nie mam domu, to jak mam zbudować meble? Znaczy do twojego, tak.
No ja do mojego.
Tutaj! No co za leniu, no. To ci to tak. To dziś możemy ci wystroić dom. O nie, ja już wiem. No kurde, nie mogę podjechać. No. Ja wiem, jak nazwę ten film. Nazwę go, że coś, że Adam mieszka w mieście Bloxburg w Roblox życie? Zapytaj wykrzyknik na przykład. Dobra. Wiesz co, tu skuterkiem. Ale fajnie, myślałem, że to jestem sam.
Ale jest tu zimno. Pada deszcz, jest ciemno.
No. No. Ale w tym Bloxburg to jest miasto mega, mega miasto, w którym żyję se i Adam tu jest. To jest fajne.
Brr, ale tu zimno. Tu jest twój klient, widzę.
No. O, mój też. Ha! Obydwaj.
Ale nie, to był twój klient.
Czekaj, e, poczekajcie.
Ja go nie miałem.
Dobra, i w ogóle e, chcę wam już powiedzieć, jesteśmy po cięciu. Chcę wam powiedzieć, że wpadajcie też właśnie na kanał Gogolagyty, Gnołek, Playbox, mister Torpedzia! I te kanały Wojtek Versus też wbijcie, bo pojawiły się tam ostatnio dwa nowe filmy, jeden z Mystery Boxa za sto złotych, a drugi, że mogę jeść żółte jedzenie przez dwadzieścia cztery godziny, gdzie prawie się pożygałem, bo mi się chciało żygać, więc oglądajcie. O nie. Mm. Bloxburg jest w ogóle fajny. Fajnie, że istnieje taka gierka, takie prawdziwe życie.
Ej, może kiedyś Primax zrobi konkurs, że na przykład rozda trzy Bloxburgi nowym subskrybentom, ale nie wiem.
Ale niby jakbym to zrobił?
No
Jezu. Co tam się dzieje? <laughs> Nie pytam. <laughs> Naprawdę, nie chcę wiedzieć. Tak szczerze, co to jest za willa, kurde.
No ja jestem ogólnie teraz na wsi i wbijają do pokoju jakieś dzieci.
<laughs> Ha, wiem kto. Taki Ignatius, Ignatius Łamaga i jeszcze jakiś.
No, ja idę po farmę.
O nie, Adam gdzieś poszedł. Zawsze gdzieś idzie. Eczokestas. Dobra.
Wojtek, tu nadal leży ta pianka na podłodze.
<laughs> Nie posprzątałeś. Bo ja ogólnie wczoraj piekliśmy z Adamem pianki na ognisku i ja nadepłem butem na jedną i ona jest jakaś zielono, zielono, biało, czarna i niebiesko.
Pachnie jak gówno, smakuje jak gówno, to chyba gówno.
O. Nie, to jest coś takiego, takie... Ej, co to jest? Pachnie jak gówno. Wygląda jak gówno. Smakuje jak gówno. Ej, to gówno. Dobrze, że nie wdepłem. <laughs> Dobrze, że nie wdepło się, a się zeżarło. <laughs> Nonsens. Dobra. O nie, tu już! Tu już jest. Jej, you got promoted. Mam.
Czerwoną
Dostałem awans. O nie. I w ogóle zbudujemy mi taką chatę, ja będę miał chyba od zewnątrz pomarańczowy, chociaż nie wiem, albo pomarańczowy, albo biały, ale taki ładny biały. Że będę miał takie wejście z filarami. Nie, ja będę miał biały i będę miał na wejściu taki jakby daszek tam będzie i tam będą filary.
Ile zarobiłeś?
Co? Oto stan.
Ile, ile zarobiłeś?
Nie wiem, chwila wkowałem, ale mogę sprawdzić. Mm, tysiąc... Co? Tysiąc? Tak szybko? Wow.
Ja już mam sto siedemnaście.
Wow. Ja zrobiłem już tysiaka. Ta praca jest mega cool. Bo będziemy do mojego domu kupować różne kanapy. Ja będę miał ogólnie też ładną kanapę, taką szarawą. O, dzień dobry, panie Gogolak. O nie! Wjechałem na chatę. Dobra, gdzie jest? O nie, zaś gdzieś daleko. W ogóle mam Knopersa Hanutę. Dobra, ale ten kanał nie jest do, do sponsorowania.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Knopel Panutę.
Tak, sponsor.
O.
I woda! Oczywiście, że woda.
Poda się nam żaden z nich nie płaci.
No, za sponsorów. To akurat smutno. O, patrzcie, co tu jest. Nie, bo mi powie, że niby z pracy wyszłem. No nie! Nie, bo mi zaraz powie, że z pracy wylazłem. Ale chyba będziemy już powoli wychodzić z pracy.
No.
No. Kto to jest? Maka Paka! Pozdrawiam tego mapę Maka Paka dwieście siedemdziesiąt. Czemu tak dużo ludzi się nazywa Maka Paka?
Aka, aka pokazała sobie.
Co? Yy, aha.
Nie no, już piszą kill na czacie. Ja cię...
Weź wytnij.
Co?
Weź to wytnij.
Nie umiem wycinać na czacie. <laughs> Na kompie. <laughs> Niestety, Adam.
Dobra, skończymy robotę?
Co? E, dostarczam ostatnią pizzkę, która jest bardzo blisko. Wow. Tu mamy gościa. Ty, koleś. Bec! I robota skończona. Dziękuję na dziś. Robota skończona. E, czekajcie, ile się nagrywa?
No właśnie, już trzeba iść spać. Ja już jestem u siebie w chacie.
Ej. O, dobra. E, ile dostałem? tysiąc trzysta, wow.
tysiąc pięćset osiemdziesiąt.
Co? Już mam dziewięć tysięcy, a jak tamte sprzedam jeszcze namioty i w ogóle, to mi dojdzie tak około cztery tysiaki, więc będę miał trzynaście tysięcy. Wow, to jest dobry wynik.
A ja za niedługo będę mógł nareszcie kupić moje marzenie, czyli łóżko normalne, a nie spać w namiocie.
O nie. No właśnie, bo my śpimy w namiotach. Co jest głupie. Więc dobra.
Znaczy nie w namiocie, tylko w śpiworze ja śpię.
A ja śpię w namiocie. Czekajcie, jem wafla batona. Mmm. Hanuta. Mmm. Mm. Grałem trochę poza odcineczkami. Co ja tu robię? O Jezu! Fan zero, energii zero, hunger zero. Tylko higiena. Bo ja dbam o siebie. Dobra, tu e, watch mój program, albo dajmy sobie, jak będzie Magda Gessler lecieć. O! Kanał Coca-Cola tu jest. Jak będzie Magda Gessler lecieć, to ja Magdę pooglądam. O, leci Magda! Idealnie. Chyba że bardziej Magdo chłop, ale trudno. Dobra, myjemy się. E. No.
No wie, w ogóle y, Primax pokazywał wam moje lampy?
Twoje co? Nie. A jakie masz lampy?
Wieszaki. Znaczy nie wieszaki, tylko do wiatraki.
Aha, wiem jakie. Takie jakby wiatrakowe lampy.
Co?
Takie jakby wiatrakowe lampy.
No tak.
O nie, jestem głodny. O nie, one są dziwne. Ja będę miał ładne lampki. Znaczy nie mówię, że to nie są ładne, ale dziwne. No. W ogóle się przejdę zaraz też do Adama. Zrobimy, zrobimy włamanie. Też muszę iść spać, bo jak widzicie jestem taki o, obwisły. Taki o, zdechły.
No i wydałem połowę golda, jaką zarobiłem.
O. Dobra, trochę się najadłem. I teraz trzeba jedyne co iść, to iść spać.
No, a ja mam dokładnie wszystkiego low. Ja mam zero hunger.
Ja sobie jem.
Ej, kto tam je mi... Przy namiocie ktoś mi je. Adam, wiem, że to ty, bo to ty tam jesteś.
Ja jem u siebie w chacie.
Kurne, ktoś mi tu jest. Aha, to oni, wszystko jasne. To Magda Gessler mi gadała, dobra. E, dobra, e, Gogolak, idę do ciebie. Mój dom jest naprawdę fajny. A ja do pana idę.
Tylko, tylko ja muszę się jeszcze umyć, więc jeszcze nie wchodź z kamerą.
O, coś tego typu. Coś tego typu będę miał. To czekajcie. Zapukajmy sobie.
Ja się tu myję.
Hop, hop, hop.
A wejdź po prostu.
Nie mogę.
A, no to już idę, tylko się umyję.
No halo!
No już wchodzę, tylko się umyję.
Ja tu, ja tu pukam.
Zaraz i pójdę spać.
W co ja pukam? Pukam w niewidzialną ścianę. O!
No to, to ty się, ty się tu rozgość, a ja idę spać.
Dzień dobry. O nie, to to. Te wiatraki. Wow, masz o, dwuosobowe. A ja nie mogę spać, nie mam permisji. Kurde, i nie mogę nawet otwierać drzwi.
No dobra, to idź.
Czekaj.
No idź.
Czekaj. O nie, dobra. Myślałem, że mogę ciebie ujeżdżać. O, dobra, co tutaj Adam ma? Ej, wiesz, że ty dlatego masz rachunki, bo nie wyłączasz telewizji? Nie, co to jest? Ty nie wyłączasz telewizji, dlatego masz takie rachunki duże.
No ostatnio musiałem spłacać stówę.
No.
A teraz mi się ten T V akurat przyda.
Ej, tu jest fajny taki przedsiodek tego salonu. O, o, mogę zabierać sobie owocki. Take per. Dobra. Banana. Dobra, zjedzone. E, dobrze. Mm, jest piętnasta pięćdziesiąt, ale tutaj jest szósta, czyli jest która? Mm, osiemnasta. Jest osiemnasta.
A Mag Magdor Gessler.
Magda Gessler, a raczej pan Magdor.
Idziemy już.
Gdzie? Idziemy na spacer? Ha.
No.
Ha, chodź tu. Ha, ha. Nie zamykaj mnie tu. Ha! Jest. Dobra, wyszłem. A, chciałeś mnie zamknąć pewnie. Dobra, gdzie idziemy?
Ej, co jest? Lampę mi wywaliło.
Jak?
A nieważne. Lampę mi wywaliło na chwilę.
To przez to, że ciągle je masz załączone. To jest mój namiot. <laughs>
Bo jak mam wyłączać tysiąc lamp naraz?
No nie wiem.
Ej, czemu ja mam w innej działce namiot? Mi się podobała tamta działka górzysta. A ja mam w jakiejś dupnie jak dupnik namiot. Miejsce. Lecimy. Dun, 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 dun. Um, um. Dobra, lecimy. A gdzie chcesz mnie zaprowadzić?
Nie wiem.
O ty dziadku jeden.
Do Maka. Chodźmy do Maka.
Do baczka? Dobra. A masz hajs?
Do McDonalda.
Chyba że masz hajs. Jak masz hajs? Czekaj, czekaj.
No mam, mam, chodź.
Nie da się ukraść. Good morning, it's day, which means it out work. Żaden work.
Nie tu, my idziemy do Maka, a nie na pizzę.
To nie jest mak, to mi nie wygląda na maka.
Nie, to jest Mak. To jest, to jest Mako, K F C, Burger.
Nie, to jest mister Burger. Tak, bo oni mają ikonkę.
Burger.
mister Burger, bo oni mają ikonkę.
Czekaj, to ja ci stawiam, poczekaj, nie kupuj jeszcze. Czekaj, kup sobie burgera.
Dobra, ja se kupię. Już se kupiłem.
Masz, ja nastawiam.
Dobra. Miałam burgerka. Mam. E, ty mi dałeś pięć tysięcy.
Nie, dam ci pięć. Pięciu tysięcy nawet nie mam.
Ach. Dobra, jeby sobie.
Teraz idę walić talerzem tego kida za okno.
Ach. No.
Patrz przez okno, patrz przez okno.
Ja też. Um. <laughs> Co? Co to? Jakiś rabuś! To jest ten Jeff, Jeff the Killer to jest!
A!
Patrz, co on robi! On tu narysował graffiti. Kurde, głupi. Szczypią mnie oczy. Pewnie Adam pierdnął i to aż stąd czuć przez telefon. Znając życie. Wow, zawiał mi oczy, Adam. Jak ty bączyłeś? W ogóle jak byłem u Adama, on tak bączył. Ale to nie na temat. <laughs> Ej, dobra, zatrudniam się u tego typa.
Co?
Zatrudniam się.
Dobra, idziemy. Ja idę z tobą.
No chcę być janitorem. Dobra, work. Work, idziemy pracować do ciebie, ale to jest żenne.
Ale ty musisz wejść tam do magazynu po prostu.
No to usunę. Dobra. O nie, house bills. Co ja mam w ogóle za rachunki? Przecież ja jedyne co mam to coś nie na prąd. Ognisko od kiedy jest?
Coś nie na prąd.
O nie, kolejny dwadzieścia jeden.
Nie wiem co, ale wiem, że nie na prąd.
Hmm, no włacha. Go to work.
Ja już tutaj czyszczę miasto nasze.
Select. No ale mnie nie, mnie nie zatrudnia mnie.
Ty wejść po prostu. Tam jest obok niego magazyn. No tam cały czas w tym pokoju jest wejście do magazynu. No tam, gdzie byłeś.
A no dobra. Dobra, tylko kaj tu są jakieś...
I musisz sprzątać śmieci.
A ty mnie możesz kraść?
O, tu są.
Tak.
O, tu są śmietki. Clean up.
O, awansowałem w byciu sprzątaczem. O, i sprzątam tu graffiti.
O. Od tego... Ja idę posprzątać graffiti od tego Jeffa. Aha, ty to sprzątasz. Nie, to moje, to moje. To moje świeczki. Śmieci. E, e, e. Moje.
Mam sto jeden hajs. Ile? Za graffiti się zarabia dziewiętnaście hajs.
Oj. Kto to wylał tu picie? Weźcie, spadajcie z takimi rzeczami.
Graffiti się dwadzieścia hajs zarabia.
Gdzie są jeszcze hajsy? Jakie hajsy?
Ja już zarobiłem, ja już zarobiłem sto trzydzieści dziewięć zeta.
A ja ile? Ja trzydzieści trzy. Ciebie zaraz oczyścimy.
A ja sto trzydzieści dziewięć.
Ty Jeffie the Killer.
Ile ty?
Tego Jeffa zaraz ja tu oczyszczę. O.
Grzeszysz chyba.
On mnie zje zaraz.
Mm, ile ja zarabiam za jedno? Mam sto siedemdziesiąt pięć.
Nie!
Ja zarabiam dwadzieścia pięć za jedno.
Go trzeba oczyścić, bo to jest taki zrzędek. Jakiś skalmir. Dobra. Mm, czy tu jest jakaś plamka może? Nie.
Ja zarobiłem sto dziewięćdziesiąt w pracy jako śmieciarz.
To mało całkiem. Ja, ja w około tak siedem minut zarabiam tysiaka u pizzy. To jest moja ulubiona praca. Dostarczać pizzy.
Ja mam szesnaście za jedno graffiti.
Gdzie ty masz graffiti kolejne?
No bo sprzątałem, tam było na murze.
Tu są graffiti? Nie.
Ej, ja zarabiam szesnaście za wszystko.
Ej.
Ja po prostu zarabiam szesnaście za każdego śmiecia. To jest tak opłacalne.
Bloxburg Gym. Tu nie ma graffiti. Bloxburg Gym. Dobra, chodźmy tu. E, tu są same bieżnie i handle. I tak.
Bo już mam drugi level jako sprzątacz.
Run! O nie, zakończyłem pracę! Trudno. O, you learned an skill, athletic.
Ale idealnie na tym słupie się graffiti kamuflowało.
Patrzcie, <laughs> jakie to jest dziwne. Naskakuje na ekran. Dobra, już dwadzieścia cztery minuty? Co? Przecież przed chwilą było dwanaście. To już będziemy powoli kończyć. Patrz. Ugh, ugh. Ha, ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. Ty, ty, ty. What? Your athletic skill. Ej, bo ja tu ćwiczę i dostaję jakieś osiągnięcia. Patrz, patrz, patrz.
No zobacz teraz na twoją energię.
Aha, właśnie, bo mi się... O kurczaki.
I higiena czy... Aha, bo ja się pocę. O nie, to szybko trzeba iść do house'u. E, za chwilę ten... Ej, a co ty na to, że w ogóle zaraz będziemy budować mój dom sobie? Ale nie na tym odcinku.
No. Ten wrzucasz i od razu ten. Ale nawet przed wrzuceniem. Od razu jak zakończymy ten, to robimy następny z domem, okej?
Mm, mm, mm. Mhm. Dokładnie. Jest, jest dobrze.
I w ogóle napiszcie w komentarzu, jak się robi schody w Bloxburgu, bo my nie umiemy.
No. Jak się robi? E, Pietro.
No nie otwierają nam się, dach się nam nie otwiera tak jakby.
No.
Ja już chyba wiem.
Wie?
Trzeba najpierw te schody obudować ścianą.
Um, jak?
O, obudowywujesz je, obudowywujesz je ścianą tak jak pokój i potem masz. I potem możesz, postawisz ten dach i to zostaje tam.
Hmm. A, tak! Musisz ścianę zrobić, żeby tam była dziura.
Ja mam tysiąc I Q.
Tak. No. Ale to tysiąc I Q ma jednak. Myślała, że ma mniej niż zero.
Jednak?
No.
O, ja też dostaję już tyle.
Mam energię na minus. Muszę spać na chwilę. Bo patrzcie, jaka, jak wygląda moja chata na razie. Jest taka biedna. Mieszkam na jakiejś łące. I ogląda Magdę Gessler. Kuchnię ich... Nie, to nie Magda Gessler, to jest Gordon Blackside.
Kto?
Gordon Blackside, tu pisze. Ten gość ma na imię Gordon Blackside. Dobra, idę spać. Żeby się odnowiło. O nie. I w ogóle, tak! Mam dobrą informację, patrzcie! To coś znikło z mojej koszulki. Dziękuję, że dobiliście ten próg łapek, bo ta dziwna mina znikła w końcu z mojej koszulki, więc już tego nie ma. Na szczęście, to mnie... To mnie... Tak jakby... Odwaliło się ode mnie w końcu. W końcu tego nie ma. Się z tego mega cieszę, że mi pomogliście. Dobra, śpię, jak mam full energię. Full. Więc wstajemy. Dobra, Adam, chyba już będziemy kończyć ten odcinek, bo trwa dwadzieścia siedem minut.
No tak, już kończymy.
No, więc dobra, nawet chyba nie musisz tutaj iść. Bo się boję, że zaś przestanie mi się nagrywać. Się o to boję. Więc co? Widzowie, jak wam się podoba pomysł z właśnie serią Bloxburg, czyli Roblox Życie, to napiszcie w komentarzu. Ja będę nagrywać tego częściej. Tak, będę nagrywać częściej tego. Jak będzie może... Mm, Sześć łapek w górę może pod tym odcinkiem, dosyć mało, bo i tak pewnie to bym wrzucił odcinek po odcinku. To nagram, wrzucał kolejny odcinek z gry Bloxburg, tym razem jak buduję chałupkę, więc co? E, jak wam się podoba właśnie, em, że Adam jest tutaj z nami w mieście, napiszcie o tym w komentarzu, ja się z wami żegnam, więc trzymajcie się i pa pa!